Bieszczady to region magiczny. To, że tak jest, przekonaliście się w poprzednim odcinku. W tym filmie zobaczycie kolejne miejsca, które odwiedziliśmy wraz z rodziną. Piękny górski poranek. Dzisiaj pogoda, jak widać, piękna, zaczyna się świetnie. Ptaszki śpiewają. I dzisiaj sobie spróbujemy zwiedzić Solinę, Tamę, okolice i zobaczymy, jak wyglądają tam sprzęty pływające. Dzisiaj naprawdę piękny dzień, zobaczcie sami. Boćki sobie w gnieździe siedzą. Pogoda bardzo ładna. Nie jest upalnie. Także kolejny piękny dzień w Bieszczadach. Wczorajszy też był piękny mimo deszczu. Jesteśmy w porcie Solina i to jest przy samej zaporze od zalewu. I wypożyczymy sobie teraz rowerek wodny i płyniemy w tamtym kierunku. Tutaj to jest wyspa tak zwana Zajęcza,
Chcesz okularki swoje?
o której opowiem po drodze. A teraz tu idziemy do wypożyczalni. Słuchajcie, wynajęliśmy,
Ale ja też chcę tak.
wynajęliśmy rower wodny. Jest to ciężkie zadanie dla mnie, który ma długie nogi, zaraz wam to pokażę. Ale zmierzamy ku wyspie Zajęczej, e, zwanej Zajęczą, a tak naprawdę nazywa się Wyspa Mała. Przepraszam, że sapię, ale jest to wysiłek dla kogoś, kto ma tak długie nogi, a tak mały rower, zobaczcie. Ja sobie tu siedzę cały <laughs> Skulony. Kiedyś brałem udział w maratonach rowerowych, mimo, wiem, mój wygląd może e, o tym nie świadczyć. W każdym razie nogi jeszcze coś tam funkcjonują. Więc myślę, że dam sobie radę. Będzie ciężko, ale dam radę. Do czego zmierzamy? Wyspa e, mała, zwana potocznie Zajęczą. Mała wyspa na środku jeziora Solińskiego przy zaporze, która jest tam. E, czym się charakteryzuje? Charakteryzuje się tym, że na środku ma dinozaura i biegają tam wolno króliki, mimo że wyspa zajęcza, i pawie. Więc płyniemy teraz w tamtym kierunku i wysiądziemy, zwiedzimy ją, zobaczymy, co tam słychać. A tu sobie zobaczcie, jak wygląda zapora, znaczy zalew, przepraszam. Wyspa jest tam. A teraz się odwrócimy, żeby wam pokazać zaporę. Dopłynęliśmy do wyspy małej zwanej Zajęczą. Słuchajcie, to wyczyn dla mnie niezły rowerkiem wodnym. Zobaczcie sobie, jaki to jest widok. Tam mamy tamę, zaporę, elektrownię wodną na Solinie. Jedna z największych, znaczy największa w Polsce elektrownia, zapora. Tu płynie sobie statek wycieczkowy. A na wyspie niestety wejście pięć złotych, już tutaj siedzi pan. Mamy, jest to wyspa mała, proszę, pokaż dinozaura. Mamy dinozaura. Wita nas taki dinozaur. Cześć, dinozaurze.
Taka atrakcja. I idziemy szukać. Chodź, zobacz, tu są pawie. Chodź, daj rączkę. Patrzcie, tu są pawie. Wypożyczenie roweru wodnego trzydzieści złotych za godzinę. Pożyczyłem na trzy godziny, bo mówię, będę machał tymi nogami, to się zmorduję. Zobacz, tu są pawie, chodź. I mamy pawie.
A
A teraz idziemy szukać królików. Malutka wyspa. To taka atrakcja komercyjna. Po prostu regulamin, jest śmietniki i tyle, cała, cała wyspa. Na wejściu wyspy czekał pan. Od razu, zanim żeśmy postawili stopę, powiedział pięć złotych wejście od osoby, bo jest to e, teren gminy Solina i pięć złotych. No dobra, <laughs> trudno, nie machałem nogami tyle czasu, no to, to już przyjechałem. Tu sobie można, słuchajcie, ognisko też sobie organizuję, a teraz szukamy królików. Chodź, poszukamy tu królików. Kilka słów na temat zapory. sześćset sześćdziesiąt dwa metry szerokości, osiemdziesiąt dwa wysokości. E, stworzyła jeden z największych tutaj zbiorników retencyjnych. Kubatura to jest siedemset sześćdziesiąt tysięcy metrów sześciennych, a głębokość wody przy samej zaporze to jest e, sześćdziesiąt metrów. Także kawał zapory, tutaj to jest wszystko sztuczne, co powstało, ale jednak jest to największa w Polsce zapora. E, największy zbiornik wodny, jeżeli chodzi o wodę. A taki mamy widok z Wyspy Zajęczej z drugiej strony. Cisza, spokój, niezmącona woda, zatoczki. Zobaczcie, co znaleźliśmy. Kuski. Tutaj mają swój... I będziemy blisko podchodzić, żeby ich nie stra-, nie spłoszyć. O, poczekaj, bo już się ruszają. Na tej malusieńkiej wyspie mamy cały zwierzyniec. Słuchajcie, znaleźliśmy dwa małe króliczki. Tak trzeba cichutko. Pan nam powiedział, że tutaj jest około dziesięć sztuk chyba. Że bogata wyspa.
Kończąc wizytę na Wyspie Małej, jeszcze nam pan Paw się pokazał. Dzień dobry, panie Pawiu. Tutaj z paniami sobie coś je. No, nie chcesz się pokazać, trudno. Przemyślenie, że już któryś raz się spotykam w polskiej turystyce, nie wiem jak w zagranicznej, bo nie mam zbyt dużego doświadczenia z zagraniczną turystyką, że, e, <laughs> że zmuszają cię do płatności za coś, co jest no jakby naturalne, prawda? No ja rozumiem, że ktoś tutaj dba o czystość, sprząta i tak dalej, ale sytuacja jest taka, że e, w Kazimierzu Dolnym, jak wyszliśmy, sapaliśmy się, wyszliśmy na górę, nie dużą, bo nie dużą, ale sapał się człowiek też, to się okazało, że na górze halt, nie wejdziesz na pole widokowe, bo trzy zeta. Tu zmachasz się człowieku, płyniesz, płyniesz, machasz tymi nogami i halt pięć złotych, bo nie wejdziesz. No i to nieważne, czy dziecko, czy, czy, czy dorosły, mniejsza o to. W każdym razie takie przemyślenie, a my tymczasem sobie płyniemy. Jeśli nie chcecie zaznać zbytniego tłoku turystów do takich podróży, wynajmów, to wybierzcie sobie nawet latem dzień powszedni. E, tak jak te dzisiaj my poniedziałek. Jest lipiec, połowa lipca. Sorry, że daty nie podam, <laughs> ale rachubę straciłem. Jest poniedziałek. Zaczęliśmy o dziewiątej czterdzieści. Puściusieńko. Dwa, trzy statki na, na krzyż. No i jesteśmy już na samej tamie, na zaporze. Tutaj na dole mamy główne koryto rzeki. Na dole, jak dobrze się przyjrzymy, to zobaczymy helikoptery na lądowisku. No tutaj oczywiście komercyjnie, turystycznie, a stąd po drugiej stronie oczywiście widok na całą zalew, Jezioro Solińskie.
A tam jest wyspa, na której byliśmy. O tutaj. Więc jak widzicie, kawał drogi. Płynęliśmy stąd, tam. Jeśli ktoś śledzi losy Bieszczad w, te, w jednym z telewizyjnych programów o drwalach i Bieszczadach, to wie, że jeden z bohaterów jest ekscentrycznym artystą i jest związany bardzo z karczmą Zakapior. Teraz tutaj. Oberża, przepraszam, Zakapior. Idziemy właśnie sobie tam zjeść i zobaczymy jego słynne dzieło pięćdziesięciu chyba paru osób związanych z Bieszczadami w środku. Słuchajcie, jesteśmy już we wnętrzu oberży Zakapior, a to jest dzieło Andrzeja Borowskiego. Pięćdziesięciu kilku, nie podam wam dokładnej liczby, zakapiorów bieszczadzkich. Jest to jeden z bohaterów programu o drwalach i Bieszczadach. Jest to z boku oberży. Oberża znajduje się w Polańczyku. Fajne dzieło. Widać, że dużo serca i pracy w to włożono. Zaraz zobaczymy, jakie tu jedzenie serwują. Bo to, to też najważniejsze dla pasi brzuszków. Jakby kogoś interesowała zupa dupa, to jest.
Samą tutaj, proszę, to tutaj jest sama.
Przepyszne placuszki. Przepyszne placuszki Zakapiora. Polecamy. Bardzo dobre. Oczywiście to nie jest tak, że w całych Bieszczadach znajdziecie tylko pustkowia, wilki i niedźwiedzie, ale niestety też, tak jak tutaj w Polańczyku przy oberży Zakapior, szykujcie się, że jak jesteście dzieciakami, to oczywiście są stragany z dziesiątkami rzeczy niepotrzebnymi, goframi śmierdzącymi, frytkami, innymi gównami za przeproszeniem. Uciekliśmy tutaj Stamtąd udało nam się do jakiegoś parku wejść, nie wiem nawet gdzie jesteśmy. A, Park Zdrojowy chyba. Się przechodzi przez Park Zdrojowy. Zaraz zobaczymy. Idziemy tu taką fajną alejką w dół. Zobaczymy, co tu jest na dole. E, w oberży Zakapior naprawdę spoko jedzenie, słuchajcie. Ogromne porcje. Za siedem dych żeśmy się najedli. Tak, i jeszcze, jeszcze ledwo zostało. Tak naprawdę ja, który mam dużo możliwości, to wpychałem na siłę. A, cóż. O, jest plac zabaw. To wracamy po, <laughs> po zabawie na placu zabaw. Słuchajcie, tak się składa, że jesteśmy nienormalni. Znaleźliśmy dla was w bieszczadzkie źródło wody Rabe. Woda Raba, Rabe to jest woda z arsenem, e, która ma właściwości zdrowotne w, na drogi moczowe. Dokładnie. I słuchajcie, dwie godziny szukaliśmy dojazdu do tego, bo kran jest zlokalizowany przy drodze. Można sobie nalać wody bez problemu, czy się jej napić. Jest to w, w środku głuszy, co widać. O, jest droga, tam nasze auto. Tutaj głusza, cisza. Prąd jest, to najważniejsze. I słychać gdzieś tam strumyczek. Więc szukaliśmy dla was tego dwie godziny. A dlaczego szukaliśmy tego? Jest, jest kilka informacji w internecie, ale są bardzo nieprecyzyjne, niedokładne. Dlatego, że jest to, tak jak sama nazwa wskazuje, odwiert Rabe w okolicach e, wsi Rabe. Tylko że mało kto wie o tym i mówi, że wsi Rabe są dwie w, okoli- w okolicach Bieszczad w odległości czterdziestu kilometrów od siebie. Więc tak żeśmy sobie się najeździli, poszukali i tak dalej, popytali trochę ludzi, ale wreszcie żeśmy znaleźli. Nie wierzcie w to, co mówią w internecie, że to jest łatwo przy głównej drodze. Nie. Ja wam to zaraz zobaczycie na mapie, gdzie to jest. Ja wam to wszystko pokażę. E, jest to koło Białego Grodu. Białogrodu. W każdym razie... O, jest. Jest znak, znak, proszę bardzo. Rezerwat Gołbrze pięć minut. Nadleśnictwo Baligród. Czyli to jest koło Baligrodu, jakieś trzy kilometry.
Jest to rezerwat przyrody. I zaraz nalejemy sobie wody. No i słuchajcie, jest kranik przy drodze. Schodzi się tutaj w dół. Mamy źródło rabskie. Odwiert Rabe jeden koło Baligrodu. Tutaj macie właściwości fizykochemiczne wody. Zawiera dużo sodu i bardzo dużo wodorowęglanów. Nalejemy sobie. Degustacja bez ograniczeń, a lecznictwo według przepisu lekarza. Wskazania krenologiczne. Uzupełnienie płynów w, w gorące dni, przewlekłe stany zapalne i kamica dróg żył e, moczowych. Co oznacza, że jest to woda e, ściśle e, izotoniczna, nawadniająca bardzo. Mamy tutaj taki piękny, starodawny kranik. Działa? Trzeba się napompować pewnie. Teraz spróbujemy. Postawię kamerę, spróbujemy to nalać. Ach. Ktoś to musi przyjechać naprawić. Nie wygląda to zbyt smakowicie i pachnie okropnie. Spróbujemy, jest jeszcze drugi, jest jeszcze drugi odwiert, zobaczymy, czy tamten jest bardziej dobitny, bo to niestety nie działa.
Generalnie drugiego źródła nie znaleźliśmy, ale może do tego czasu, aż wy tam pojedziecie, naprawią tą pompę, która tam jest. Wszystko na mapie, więc zapraszamy w to unikatowe miejsce. Przemierzając bieszczadzkie tereny, natkniecie się na bardzo, bardzo dużo kościołów i cerkwi. Cerkwi dlatego, że tutaj są już naleciałości ze wschodu, czyli ze strony Ukrainy, więc prawosławie tutaj też funkcjonuje w dużej części e, wierzących. I natkniecie się na takie piękne kościółki, nie tylko stare, ale i nowe, tak jak ten. Niezwykle urocze miejsca ze swoim klimatem. Idziemy zobaczyć, czy da się wejść do środka i jak to wygląda. Kościół, jak widać, nowy, ale bardzo, bardzo ładny, klimatyczny. Tutaj na terenie Bieszczad jest bardzo dużo, tak jak powiedziałem, kościołów, cerkwi. To jest tylko jeden z przykładów. Warto czasem zjechać z drogi i sobie krótko przystanąć, żeby zobaczyć takie naprawdę duchowe i urokliwe miejsca.